W ubiegłym tygodniu Witold Woźny, prezes M P K Wrocław, w reakcji dwadzieścia cztery na naszej antenie mówił, tu cytat: trwają testy na mijance na Klecinę. Tramwaje mają z niej korzystać od niedzieli. Patrzę w kalendarz, mamy poniedziałek i mijanki jak nie było, tak nie ma. Co się stało?
No, przeprowadziliśmy testy, no i teraz możemy dyskutować o tym, czy testy zakończyły się powodzeniem, czy niepowodzeniem. Nasze testy wykazały błędy w systemie, w Matrixie, a w związku z tym, skoro nie mamy takiej stuprocentowej pewności, że ta sygnalizacja świetlna, bo o niej rozmawiamy, nie działa w pełni sprawnie, no to woleliśmy nie puszczać tam ruchu tramwajowego. Ten ruch będziemy testować raz jeszcze najprawdopodobniej w, najbliższy, w najbliższą sobotę.
No dobrze, ale to nie pierwszy raz, gdy testujecie. To dlaczego te testy tak długo muszą trwać? Co tam się dzieje?
To wynika z faktu, że pierwsza wersja oprogramowania sygnalizacji świetlnej nie spełniała naszych oczekiwań, a ta druga, którą testujemy teraz, ma jeszcze pewne drobne braki do nadrobienia. Cała inwestycja, powiedzmy, jest zrealizowana w dziewięćdziesięciu ośmiu do dziewięciu procentach, to znaczy nasypana jest skarpa, wylany jest beton, na betonie szyny, zwrotnice działają, jakby je posmarować miodem, ale ostatni punkt w tym programie, czyli ten system sterowania sygnalizacją, jeszcze nie spełnia naszych oczekiwań. Mamy nadzieję, że to się szybko zmieni.
Kiedy mijanka?
Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem i te testy sobotnie potwierdzą, że rzeczywiście no teraz to już wszystko gra i śmiga i jest tak jak należy, no to myślę, że w niedzielę lub w poniedziałek zaczniemy korzystać już wszystkimi tramwajami z mijanki.
Mhm.
Trzymam za to kciuki, ale też nie chcę obiecać, no bo nie wiemy.
Czyli trzynasty, czternasty dzień grudnia, realnie.
Być może.